Wiesz, co jest bezwzględne? To, że Izak napierdala swoją żonę.
To jest to samo. Jakoś milion razy to mówiłem. Jesteście bezwzględni pierdolnięci.
Lucia, a co to jest za imię, kurwa?
Lucyfer. Lucyfer.
Izak, kurwiłeś sobie dzisiaj Bonia? Pytanie do Izaka. Czemu twoja córka nazywa się Lusia? Lusia to zdrobnienie od lufa, bo lubię przykurwić wiaderko. <laughs> Piąteczka dla ciebie.
Ostatnio jak ty trzymałeś dziewczynę na polonezie w gimnazjum.
O.
Oj.
Nie, jeszcze wczoraj jedną trzymałem w lesie, kurwa, w dziurze. Zakopałem.
O kurwa.
To teraz trzymam w sumie. Ja pierdolę, jaki jest chujowy, ja zdążyłem go fliknąć i go przysprejować. Ty kurwa grasz w Virtusie czy w kurwa Wirusie, elo?
Benz?
Ja pierdolę.
Czekaj, co mi napisał? A jesteś kurwa kozakiem? Prosta.
Bushi nie wyszedł z domu od 1,5 miesiąca, tylko z psem.
Półtora? Od 3 miesięcy.
Jak?
Ja w sumie też, gdyby nie okazyjne wyjście, to bym nie wyszedł od 2 miesięcy.
Kwarantanna już trwa 3 miesiące?
Nie, 2.
Nie, trwa 2.
3 kurwa, rok już siedzimy.
Ja 5 lat kwarantanny.
Pusta skrzynka. Pusta.
No, no. Serio, żeby się nie da w ogóle agresywnie.
Ona ci nie zajebała! Co jest kurwa?
Teraz mają.
Chłop się na lince.
Pytasz się mnie, <laughs> dlaczego jestem 3-11? No, ja wam daję odpowiedź.
Ale biegną za mną moi fani. Patrzcie wszyscy na mój zadzior.
A, bo a my to terrorystami!
my
Oj, Kubuś, Kubuś.
Uff, czekaj, muszę kurwa spodnie zdjąć.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Nie ma, nie ma.
Masz się, Kubuś. O, może jednak... No może...
Posto mu, pierdoli mu.
No i dówno.
Dzięki Piotrek.
O ja
Kubuś jest największym downem, jakiego znam. Teraz masz gówniany celownik, Kubuś.
Twój stary.
Kurwa!
Pistolet, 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 pistolet! Klaus.
Aj, prawie ich miałem.
No kurwy są już z lewej, a ja nic nie wiem. Nie wiem, Nigrida to ja bym zajebał, kurwa, nie wiem.
Tylko to masz Nie, nie, nie!
Ty, ale oni
Że ty żyjesz.
Ja pierdolę, Przemo.
Oni nie pójdą A?
A on nie ma na imię Ostro, tylko Shy.
Co ty mówisz mi?
Szaj, słyszałeś o tych? O Nike X Ben Jerry? Dunklowach?
Nie wiem, kurwa, najpierw Rudy, teraz to. Się zabiję za niedługo.
Tylko Shy chciał mnie uratować.
Swoim kombem. Jedyne, co mnie ratowało przed samobójstwem, to Shy Combo.
Wpisuję Dark Souls.
Nie wiem, kurwa. Ja tak robię combo na przeciwnikach, przepierdalam grę.
Shy, kurwa.
Piszę w...
Potem robi Shy Combo na matkę.
Na koncie patchnotów się pytają na końcu tam o give us feedback, to ja tam piszę gra rozjebana, Riven powinna być mocniejsza. Potem co? Opierdalam pomidorówę, wychodzę na dwór, robię shy combo na trzepaku, bo zdrowe ciało to zdrowa liga.
No tak, wiadomo.
Wracam do domu.
Nie, Shelby, jesteś hejterem.
I co? Owijam się w materac, kurwa. Stara mnie wiąże. Materac wokół mnie wiąże.
Ty jesteś hejterem, Shelby.
I zaczynam napierdalać po ścianach, jakbym miał downa.
Dobra,
Daj ławkę, no kurwa, nie.
Nie, no, chciałem podejść, chcieliśmy.
Ale Peter koza!
Ty trolujesz, ja pierdolę, no! Niech bułka byle zagra. No, ja Kubi nie gra, bo Kubi troluje.
A, nie sklipujesz tego.
Dlaczego nie?
Czy rzadziej.
Ja dodam na sucho, robiłem na
Hello!
Próbowałeś kiedyś o smaku coli z takim dodatkiem?
Hello!
Coli? Chyba nie.
Hello!
Jezu, Mati.
No, mówiłem, że jest OP.
Hello!
Klatkę na shota.
Kurwa! O!
No.
Kurwa, Przemo. Wrzucić go na górę.
Patrzcie. Kurwa! Jezus Maria.
No ja nie wytrzymię zaraz.
No już mam, kurwo jebana.
Wy słyszycie to piszczenie, czy nie?
No temat.
Trochę słyszę.
Kiedyś życie było proste. Nawet to nie skomentuję, Mati.
No nie wiem, ja na przykład jutro jadę z moją mamą do Alberta i...
Co, się skichacie na niego? No i co dalej, kurwa, kapi, bo...
Co?
<laughs> Nieważne, kurwa. Sobie wyobraziłem, jakie są kurwa mać, no.
O kurwa.
One enemy remaining.
Wow. To są tacy debile. Oni są kurwa tacy głupi. To jest naprawdę.